Cześć, z tej strony Pa Ukulele i zagramy dla Was najnowszą piosenkę w naszym repertuarze, którą sobie dzisiaj wymyśliłyśmy, że chcemy ją grać. Co to jest ta piosenka?
Piosenka y, y, miłosna autorstwa y, @RankoUkulele. Kto by się spodziewał?
Tak, i to w ogóle nagrywamy w ten sam dzień, co nagrywałyśmy yy, próbę generalną do koncertu dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego.
<laughs> Tak.
Tak.
Gramy.
Raz, dwa, trzy i...
Ta piosenka miłosna jest dla ciebie, wiesz, bo lepszej nie dostaniesz. Jak to dobrze, że znaleźliśmy siebie gdzieś w tym całym bałaganie. Znowu wiem, każdy dzień skończymy nieznane, nawet jeśli potem mamy całkiem przechlapane. Zawsze razem jakoś stajemy na nogi, gotowi do dalszej drogi. I nie chcę się z tym za bardzo nosić, ale chciałabym cię trochę pomiętosić. Tulić tak mocno, aż kwitniesz i już nigdy z oczu nie znikniesz. Lubię patrzeć na twoją paszczę, tak już będzie wszędzie zawsze. I wiedz, że nie musisz się prosić, jeśli chciałbyś mnie też pomiętosić. Różnie bywało, różnie będzie, ale teraz wiem, że wszędzie będę zawsze tam, gdzie jesteś ty. Choćbyś uciekał i się bronił, moja miłość cię dogoni i razem będziemy my.
kontra świat
I nie chcę się z tym za bardzo nosić, ale chciałabym cię trochę pomiętosić. Tulić tak mocno, aż kwitniesz i już nigdy z oczu nie znikniesz. Lubię patrzeć na twoją paszczę, tak już będzie wszędzie zawsze. I wiesz, że nie musisz się prosić, jeśli chciałbyś mnie też pomiętosić.
Jej!
Wyszło.
Piszcie w komentarzach, jak wam się podobało.
Tak.
Gilu, gilu. <laughs> Pa!